Dobra, kochani, jest siódma rano, stopni minus trzynaście. Pogoda wygląda o tak. I idziemy biegać. E, więc nie jest tak źle w sumie. Myślałam, że będzie gorzej. Nie wzięłam rękawiczek. To może mnie zaboleć bardzo. Ale bywa i tak. W ogóle jest siódma rano i nikogo nie ma na kampusie. Więc
Wow!
zajebiście. Super jest. Eee, więc ciekawie. Oprócz tego to ubrałam się tak. Pod spodem mam jeszcze dwie koszulki i dwie pary spodni. Mam dresy i leginsy, więc git. Plan jest taki, aby biegać z pół godziny max, bo też muszę dojść tam na tą bieżnię. A zaraz sobie odpalę Polara, e, czyli apkę, która by mi mierzy po prostu, ile kilometrów zrobię. No te rękawiczki by się przydały, to fakty. E, no ale już chyba damy radę. Najwyżej nie i się wrócę. Tak też może być. Ehm, więc no. A idziemy, idziemy na stadion. Oprócz tego mam jeszcze ze sobą maskę, która sprawia, że czujesz, że jakby są takie same warunki jak na wysokościach. Na przykład powiedzmy, nie wiem, na dwóch tysięcy metrach, więc trening wysokogórski. E, że mówiłam, że jest plan pół godziny biegania, ale piętnaście minut takiego biegania, rozruszania się, piętnaście minut w tej masce. Co jak się nie uduszę, to będzie giga wyczyn. Więc zobaczymy. A ogólnie tą maskę kupiłam, jak była pandemia, żeby robić treningi. No ale jakoś tak wyszło, że w końcu robiłam te treningi bez tej maski. Chyba. Albo z tą maską też. Ale wtedy też nie lubiłam biegać, teraz lubię biegać. Yy, więc też jest inaczej. No i też teraz jak nam zamkną basen i nie będzie treningów, to będę mogła ją wykorzystać. I będzie lato, mam nadzieję. A nie minus trzynaście stopni. A więc zobaczymy.
Um, już mi ręce odmarzają, ale yy, zwy-, niech yy, przegrani śpią pod pierzyną, a zwycięzcy mają czuć mróz, tak?
Niech słabe kurwy giną pod ciepłą pierzyną, a zwycięzcy mają czuć mróz.
Widzicie, jak ładnie? Przepięknie jest. Tam samolot leci w ogóle. A piękne niebo, parking, destynacja, gdzie jemy śniadanka. Mam nadzieję, że <clears throat> nikogo nie będzie na bieżni, będę sama. W końcu jest minus piętnaście stopni. trzynaście. Ale no... Jak ja jestem, to też ktoś inny może być, logiczne. <laughs> Zobaczymy zaraz. O, samolot. Nie wiem, czy widać. Widać. Ogólnie blisko jest bardzo. Tak, na sam fakt, że to jest samolot. Yy, ogólnie czemu idziemy biegać? Wczoraj były zawody. Ostatnie nasze dual meety. I jakoś tak yy, zebrało się dużo pozytywnych, jak i negatywnych emocji. Emocji. Yy, I też czasem ciężko jest je prze, przetransport, przemielić po prostu. A wydaje mi się, że takie bieganie mogłoby właśnie oczyścić umysł. No oprócz tego medytacja też mogłaby. O, patrzcie, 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 patrzcie. No ale bieganie jest fajniejsze chyba. E, więc no. To jest powód, dlaczego pływacy nie uprawiają innych sport niż pływanie. I my po prostu nie umiemy w ten sporty. <laughs> Nie, no, taki, taki żarcik sytuacyjny. Ale śmieszny. Dobra, teraz wam pokażę, jak wygląda. Tutaj jest skok w dal. A tutaj jest boisko. I nikogo nie ma. Spoko, luzik. My nie mamy akcesu, ale chwila, moment, będziemy mieć akces. Śnieg jest nawet, o hit. Trochę wieje. Tego się nie spodziewałam, że będzie wiać. Okej. Czas na bieganie.
Ogólnie kolejny powód, czemu biegam teraz o tej godzinie, czyli jest godzina, już wam mówię, siódma czterdzieści jeden. Jest to, że jest piękny wschód słońca za nami. I takie widoczki są warte wstania rano. O, jak ładnie. Więc i się oko cieszy, i się organizm cieszy, wszyscy się cieszą. Żyć, nie umierać, no. O, tu jest słoneczko, witamina D. Tym bardziej, że cały dzień pewnie spędzę w y, budynku, bo jest zimno. To witaminka D też wleci. Wszystko, wszystko jest po coś, tak? Wszystko jest po coś. No. Ale oprócz tego to skończyliśmy nasze pio- kończymy piąte kółko biegu. Teraz marsz akurat, bo w piąte już jest. Yy, zakładamy naszą maskę i biegniemy kolejne cztery lub pięć, zobaczymy. Na razie jest mi zimno w tors, a nie chcę mieć jakiegoś zapalenia płuc, więc może zrobimy cztery kółka. E, zobaczymy. Ale zrobimy coś na pewno. Nie ma co, no. Tu jakby, tu jakby, jakby, tu mi jest zimno tylko. A tak to jest git. No jak stoję, to jest zimno w nogi, jak już stoję, ale nie stoję za dużo. Więc nie jest tak źle w sumie. Myślałam, że będzie gorzej, tak szczerze mówiąc. W rączki mi jest ciepło. Wow. Więc nie jest tak źle. Tutaj. To w ogóle jest mój stary akademik. Tam mieszkałam. Czy było fajnie? Nie. Bo było daleko wszędzie. Teraz jest lepiej? Tak.
A few moments later.
Dobra widzowie, powiem wam, że yy, było fajnie, ale zaczęło mi być strasznie zimno. Nie wiem czemu w sumie. Nie wiem, czy po prostu zaczęło strasznie wiać na przykład. I przez to po prostu zrobiło się zimniej. E, pewnie tak. E, więc wracamy do pokoju. Mm, mam nadzieję, że nie będę chora. Mm, raczej nie będę, jolo. E, już wam powiem, ile przebiegłam. E, ogólnie to też e, przebiegłam cztery i pół kilometra. Wow, to dużo w sumie. A... O, słyszycie, jak wieje? Niedobrze, bo tak zimno wieje. A tutaj tego nie przewidziałam, co prawda. No ale już dojdziemy do pokoju jakoś. Hmm. Ciekawe, czy słychać w ogóle, jak wieje. Bo wiem, że są takie jakby obudowy na GoPro, które jakby wyciszają wiatr. Ale ciekawe, czy słychać w ogóle, jak mówię coś teraz. Pewnie tak. Eee, ale co do... Dobra. Ale co do treningu w tej masce, to jest tak zwany trening wysokogórski. Eee, I ogólnie to jego nie można ro- robić tak, wiecie, tak o naraz, że, mm, że dzisiaj sobie zrobię trening wysokogórski, tylko powinno się tam go przystosowywać do, wiecie, do warunków twojego ciała, jak jesteś wyspartowany na przykład też e, i tak dalej. Ale ja robiłam, jakby ja też pływam codziennie, więc to też jest coś. Ale poza tym to mamy jeszcze takie urządzenie, które się ćwiczy płuca i właśnie też jakby, wiecie, przystosowywałam płuca do wysiłku większego, bla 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 bla. A to wszystko, aby szybciej pływać. No, a tak poza tym to mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, się przebiec ze mną, e, spędzić ten poranek ze mną. E, I w ogóle ciekawostka na dziś. Amerykanie nie wiedzą, co to są opony zimowe. Więc wyobraźcie sobie mój strach jeździć z nimi samochodem. Ale jest git. Zawsze zostawcie łapkę w górę, subika, bla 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 bla, bla bla bla. Pa!